Modelka numer dwa, czyli wózek ogrodowy. Sobie do tej michy dużej. Ciągnie wszystko za jednym zamachem w drugie miejsce. I ma ułatwione życie. Co tu by więcej wam opowiadać? No taczka jak taczka.
Bułka z masłem.
Cześć! W dzisiejszym odcinku będziemy porównywali wózek ogrodowy z taczką ogrodową. Zobaczymy, co się lepiej sprawdzi, a wszystko to w ramach mojego rozkopywania ogrodu, ponieważ muszę sprawdzić, którędy idą rury od nawodnienia. Te zielone, co tutaj widzicie, to jest nawodnienie Rainbird. Są tu cztery linie nawadniające, trzy takie z tryskaczami takimi i jedna linia kroplująca. To żółte, nie wiedziałem, co to jest, to jest pusta rura. Ona jest, ona jest nadziurkowana, ale e, krótki, szybki research e, w internecie powiedział mi, że to jest e, po prostu drenaż. E, ale o tym później. Zobaczcie, jakie mam narzędzia i co będziemy dzisiaj testowali. Na pierwszym planie będziemy mieli taczkę. Ta taczka, jak widzicie, jest to taczka, która swoje lata już ma. Nie wiem, lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte. Taczka pewnie jest starsza ode mnie. To jest coś, co będziemy porównywali do, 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 uwaga, wózka ogrodowego. Wózek ogrodowy, kupiłem go na Allegro za niecałe trzysta złotych. E, uwaga, ten materiał nie jest w żaden sposób sponsorowany, więc e, będzie to jak najbardziej takie realne, e, realne porównanie takiego wózka. E, a tym wózkiem, e, taki wózek kupił mój tata, u niego się to fajnie sprawdza, przynajmniej dzieci sobie z górki w tym zjeżdżają. E, natomiast czy te dwieście kilo udźwigu i siedemdziesiąt pięć litrów e, da radę ciągać tą ziemię, to się okaże. No i niedawno też kupiłem e, dwie łopaty i grabie, których tutaj nie ma. E, łopaty, powiem wam, że naprawdę mega. O tym jeszcze będzie odcinek, porównanie. E, wydaje mi się, że ta ostrzejsza tutaj do kopania lepiej mi się sprawdza. Patrzcie, ile to jest korzeni od tui, od tego orzecha. Więc wózek będziemy składali, łopaty sobie wykorzystamy i przetestujemy sobie, na czym się wozi ziemię lepiej, na taczce czy na wózku ogrodowym. Wózek ogrodowy jest już złożony. Zajęło mi to czterdzieści dziewięć minut, czyli tak jak ktoś pisał na Allegro, poniżej godziny. Jeżeli chodzi o instrukcję, która jest dołączona tutaj do tego całego zestawu, to jest ona strasznie uboga. Jest to jeden rysunek nieczytelny i jeżeli masz problem ze złożeniem tego wózka, to zapraszam Ciebie do filmu. Link e, znajdziesz tutaj w opisie lub na wyskakującej karcie. Instrukcja wózek ogrodowy jest specjalnie po to, żeby ktoś, kto nie potrafi poradzić sobie z montażem tego wózka, mógł z tego filmu skorzystać.
Natomiast w tym filmie ja zrobię takie dwa testy. E, testy. Tak, najpierw e, przed testami zmierzymy sobie metrówką, zobaczymy, jakie wymiary ma stara taczka, jakie wymiary ma wózek ogrodowy. I dwa testy, które tutaj planuję przeprowadzić, to po pierwsze, jak się w ogóle to użytkuje, bo szczerze nie mam pojęcia, jeszcze nigdy e, oprócz dzieci na tym wózku niczego innego nie woziłem. Więc załadujemy taką samą ilością ziemi jeden e, wózek ogrodowy oraz taczkę i zobaczymy, jak się to ogólnie wszystko e, ciąga, pcha, zakręca. To jest jedna rzecz. E, oraz jak się tą ziemię z tego wózka i taczki po prostu wyrzuca. E, a drugi test, nazwałem go testem pod górkę, czyli zobaczcie, tutaj mam już usypaną górkę piachu, tam koło basenu, za basenem. E, usypałem to e, tą zwykłą taczką i jestem ciekaw, jak e, wysoką górkę, może wysokości tutaj sprawdzać nie będziemy, ale wygodę użytkowania, jeżeli chodzi o wysypywanie zawartości tej taczki, bo zwykłą taczką, zaraz zobaczycie, jest to katorga, droga przez mękę, natomiast, natomiast tą wydaje mi się, że, wydaje mi się, że będzie zdecydowanie lepiej. Tak właśnie mi teraz się przypomniało, że jak budują drogi ekspresowe, autostrady, w ogóle drogi, to oni usypują takie ogromne góry piachu um, i robią to po prostu wywrotkami, samochodami, które mają cztery koła. I myślę, że ten wózek ogrodowy po prostu tutaj będzie zdecydowanie lepszy, więc nie przedłużam, zobaczcie, jak to wygląda w praktyce. Na górze ma siedemdziesiąt cztery, a tutaj było dziewięćdziesiąt dwa, siedemdziesiąt cztery do dziewięćdziesięciu dwóch. Tutaj jest ona, wydaje mi się, że szersza, sześćdziesiąt cztery, natomiast ta ma czterdzieści osiem. No i ta jest na pewno troszkę głębsza, dwadzieścia siedem, to nie pamiętam, dwadzieścia jeden, więc wizualnie myślę, że one są bardzo podobnej, bardzo podobnej wielkości. Zobaczmy, jak one chodzą na sucho, jak się nimi tutaj skręca, jak się tym sprzętem po prostu wywraca. Modelka numer jeden, stara taczka. Eee, co tu by więcej wam opowiadać? No, taczka jak taczka. Wchodzimy tak, się to nam buja. Jeżeli chcemy coś wysypać, to musimy tutaj w taki sposób to zrobić. Raz. Jeżeli chcemy na bok, to na bok. No może na bok. Nie, no na bok też trzeba. Dobra, lecimy po drugą.
Modelka numer dwa, czyli wózek ogrodowy. Ma skrętne koła, czyli tak, jeżeli sobie chodzę, to chodzę w taki sposób, skręcam i słuchajcie, tutaj skręt jest praktycznie dziewięćdziesiąt stopni, te, koł, te koła się skręcają, dziewięćdziesiąt stopni. Jeżeli chcę, chcę to wyrzucić, to muszę pociągnąć tu za rączkę, zdejmuję blokadę i to ciągnę do góry i w tym momencie wysypuję. Jak widzicie, kółka do siebie się zbliżają, bach, a taczka staje praktycznie w pionie. Jeżeli chodzi o wyrzucenie na bok, to raczej pod ciężarem nie jest to możliwe. No jest to stabilne i nie mam e, problemu tego typu, że po prostu mi coś tam na lewo, prawo się e, przewala, bo kto z Was pierwszy raz miał styczność e, z taczką taką zwykłą, to myślę, że e, nieraz udało się tu taczkę po prostu wywalić. Tu raczej tej możliwości nie ma. Dobra, zobaczmy, jak to się sprawdza, jak to wygląda w praktyce. Mamy łopatę i wrzućmy tyle samo ziemi do jednej i drugiej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. Dobra. I teraz tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. Dobra. Mamy mniej więcej tyle samo. I teraz taczki specjalnie postawiłem e, odwrotnie, żeby pokazać Wam, jak się nimi manewruje. I teraz tak, tą starą muszę wziąć, dwie ręce, podnieść równo i ona mi się tutaj giba. I teraz, żeby tutaj stąd się wydostać, muszę obrócić się. Ok, kontroluję tutaj równowagę i muszę popchnąć. I wysypmy to sobie. Mamy tutaj bałagan, a tak jak tak to jest. Wysypmy, wysypmy to tutaj. Czyli tak, biorę całość. Bach. I jak widzicie, muszę ją wywrócić do góry nogami. Teraz muszę ją podnieść, wyjąć, żeby wszystko z tej taczki nam wyleciało. Więc mamy jedną taczkę zrobioną yy, na miejsce.
A teraz musimy tym wózkiem zawrócić. Więc mamy dwie możliwości. Jedna z możliwości to jest pchanie, co nie jest chyba fajne i dobre, bo tam się coś wygina. O, jakbym tak pchał taką... Chyba że pod tym kątem, ale to bez sensu. Ale mamy tutaj skrętne koła. Ja se tu pojadę. Raz. Dwa, mogę sobie tu popchać. Mogę sobie teraz to tutaj jest wąsko zawrócić. O. O, ja chyba dopompuję jednak, bo tu flaki są. Może dlatego mi się gorzej to ciągnie. O, i powiem wam, że o jedną rączką bach sobie taki wózeczek ciągnę. Ciągnę. Tutaj skręcam. Mijam. Ok, lecimy dalej. I chcę to wysypać tu w tym miejscu. No to sobie podjeżdżam. Tutaj mogę wykręcić. O. Chcę sobie pokierować. W to miejsce chcę wysypać, więc odblokowuję i ciągnę do góry. Tak odblokowało się. Bach. Wysypane. I co teraz? Odjadę tym? Czy nie odjadę? Co tam się stało? Tak się to wysypało. Dobra, czyli tu nie, tu. No powiedzmy. Trochę inna technika. Trochę inna technika, ale działa. Nie muszę mieć tyle siły, co w przypadku taczki, żeby ją podnieść i, yy, i żeby ją po prostu odwrócić do góry nogami. Yy. Poza tym tamtą wysypałem w jednym miejscu, tutaj troszkę szerzej. Yy, Teraz sprawdźmy, czy damy radę wysypać taczkę gruzu, piachu, ziemi tutaj. Bo mi się miejsce tutaj kończy. Tak, tutaj zaplanowałem sobie, że będę wysypywał wszystko. E, więc przydałoby się tak naprawdę tutaj na górę to wszystko wysypać. Idę zapakować jedną i drugą, mm, ale mniejszą ilością. Nie dwadzieścia pięć, a jakieś piętnaście łopat tutaj teraz nasypię. Zanim napełnię jeszcze raz te taczki, za pomocą naszego kompresora tutaj napompujemy koła. Ehm, tutaj mamy napisane, że trzydzieści P S I, maksymalnie trzydzieści P S I, e, to będzie jakieś dwa bary. Sprawdźmy, ile one fabrycznie, e, mają, tak jak są napompowane.
O, nic nie mają. Więc wrzućmy tu dwa bary. O, teraz koło jest napompowane. Napompowane. Ciągnie zdecydowanie lepiej. Dobra, postawmy sobie ją tu. Dobra, i pytanie moje brzmi, czy ja tu taczką dam radę wjechać tu na górę i wysypać zawartość. Oraz czy tą e, przyczepką, wózkiem ogrodowym też dam radę wjechać na górę i tą zawartość tu wysypać. Sprawdźmy to.
Jesús. Había subido la paella y encontré una paella. Y la encontré porque se estaba, estaba la paellera agarrada, entre metida entre las piedras de Chipiona, del faro.
Były dwie próby i myślę, że na nich test tej taczki po prostu skończę. Jeżeli górka byłaby wyższa, myślę, że tam nie wjadę, nie dam rady. Teraz sprawdźmy tą taczkę, wózek ogrodowy. Czy on jest w stanie wjechać tutaj. Pierwsza próba podjazdu jest udana. Zobaczcie, co zauważyłem. Ten wózek, on nie jest mega sztywny, tylko jak się przyjrzycie, to ta cała Miska jest wygięta, czyli on jest, ten plastik nie jest słaby, on jest na tyle elastyczny, że po prostu nam się wygina, się dostosowuje do kształtu. Jeżeli chodzi o kółka, też to mam nadzieję, że tutaj widać. Spróbuję taką jedną oś wspólną złapać. Zobaczcie, no można powiedzieć, że tak jak samochód cztery na cztery, nie? Taki S U V, crossover, czy jak to tam nazwiemy. Jeep. Dobra, to teraz tak. Myślę, że jakby od początku wysypywać z głową ten piach i zrobić taki podjazd, tak jak to budują y, drogi te ekspresowe i autostrady, że wywrotka sobie wjeżdża na samym początku, jedzie pod górkę i na samej górze wysypuje. Myślę, że to jest zdecydowanie wygodniejsze. Więc odstawiam kamerę i spróbujmy wysypać zawartość tego naszego wózka ogrodowego. Jak myślicie? Co jest lepsze? Bo ja jakbym, jakbym miał teraz coś wybierać albo polecać komuś, to zdecydowanie ten wózek ogrodowy. Taczka. Może kiedyś jak ją wymyślali, to było super. Natomiast uważam, że ten wózek nie dość, że jest elastyczny, że tutaj się nam fajnie wszystko e, składa, układa, to jest, jest mega wygodny. I oprócz... Ale piachu mam w klapkach. I oprócz e, tego, że wykorzystamy go teraz e, przy rozkopywaniu ogrodu do mm, przewożenia ziemi, to w ogrodzie on nam na pewno posłuży tak, przy koszeniu trawy, przy ścinaniu drzewek, przy... O, kompostownik, jeżeli będę chciał. Gdzie on jest tu w kadrze? Tutaj. Jeżeli kompostownik będę chciał też, e, powiedzmy, nie wiem, przenieść w jakieś inne miejsce czy coś, to też go mogę wykorzystać. E, jeżeli na przykład żona będzie chciała kwiatki gdzieś przewieźć sobie, to wstawia sobie do tej michy dużej.
Ciągnie wszystko za jednym zamachem w drugie miejsce i ma ułatwione życie. Więc powiem Wam, że ja jestem zadowolony. Przypominam, że ten materiał nie jest w ogóle sponsorowany. Po prostu kupiłem, bo potrzebuję. Mm, więc zapraszam też do filmu z instrukcją, jak go złożyć. Link do tego wózka macie tutaj w opisie, więc klikajcie śmiało. Jeżeli uważacie, że to jest fajny produkt, to po prostu go kupujcie. Ja nie wiem, u którego tam sprzedawcy na Allegro to kupiłem, bo ich jest dużo i jest ich sporo. Piszą różnie. siedemdziesiąt pięć litrów, trzysta pięćdziesiąt kilogramów, siedemdziesiąt pięć litrów, dwieście kilogramów. Wizualnie na zdjęciach wygląda to wszystko tak samo. Tutaj na opakowaniu było, że dwieście kilogramów i myślę, że to jest e, takie mm, prawdziwe te dwieście kilogramów. Nie, nie wiem, ile waży tam piętnaście czy dwadzieścia pięć e, szufli ziemi. Natomiast e, większej ilości ja tutaj nie mam zamiaru po prostu e, tym sprzętem przewozić. Więc tej taczuszce, tej taczuszce dziękujemy. E, jeszcze raz podziękowania dla sąsiada, bo jeszcze w tym filmie nie, nie dziękowałem. Dzięki wielkie za tą taczkę. Praktycznie ta cała ziemia, która tutaj jest, e, to tą taczką mm, ją tutaj przywiozłem. Chowam się przed słońcem, bo świeci mi w oczy. Więc dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych filmach. E, dajcie suba, dajcie łapkę e, i do zobaczenia. Cześć, na razie.